Z Ewangelii według świętego Mateusza. Będziesz miłował Pana Boga swego. Jakże nam bardzo pomaga język polski zrozumieć to przykazanie, które brzmi w naszym języku jak obietnica. Będziesz miłował. Przyjdzie dzień, kiedy będziesz kochał Jezusa, będziesz kochał Pana Boga. Przyjdzie taki dzień, Bóg to sprawi, że chociaż twoje serce teraz jest ubogie, słabe, za małe, by kochać, zbyt egoistyczne, to nadejdzie taka chwila, że Bóg to serce wypełni sobą, zamieni ci twoje kamienne serce na serce z ciała i będziesz kochał Boga. Kiedy jest ten dzień? Dzień obietnicy, dzień miłości, w dniu, w którym przyjmujesz Eucharystię, w niedzielę, w momencie Eucharystii, w momencie Komunii Świętej, czyli zjednoczenia z Bogiem, Jego serce zaczyna bić w tobie i wtedy potrafisz kochać, bo jako człowiek jesteś bezsilny, ale nie jesteś sam. Masz serce Boga i sercem Boga kochaj. Do zobaczenia jutro.